Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you give it away. I tą właśnie wspaniałą nutą, która zaczyna królować na listach przebojów, powraca do każdej rozgłośni radiowej. Witam was bardzo serdecznie, wiem, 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 wszyscy spodziewali się ślicznej śnieżynki, my też spodziewaliśmy się ślicznej śnieżynki, w zamian za to jest biały miś. A wiadomo, że hej dziewczyno, spójrz na misia, wy nie spoglądajcie na misia, spójrzcie za to na to, co przygotowaliśmy, bo oto właśnie w grudniu otwieramy dwudziesty czwarty odcinek Faktogramu. W najnowszym odcinku Faktogramu po raz kolejny udowadniamy, że granie może być początkiem wielkiej, niesłychanie fascynującej kariery, tak jak w przypadku pewnej dziewczyny, która lubi wcielać się w bohaterki swoich ulubionych wirtualnych produkcji. Zrecenzujemy wielkie, ale co najważniejsze, zupełnie darmowe PlanetSide dwa, a także ZombiU na nową konsolę od Nintendo. Oraz opowiemy troszeczkę o wielkiej promocji podupadającego amerykańskiego wydawcy, który sprzedaje swoje najlepsze gry za jednego dolara. Równo siedem dni temu informowaliśmy o tym, że pewien młody mężczyzna został trenerem F C Baku. Głównie dlatego, że bardzo dobrze grał w Football Managera. Tym razem historia i szczęście zarazem dotyczy pięknej dziewczyny pochodzącej z Rosji, Anny Molewy. Dziewczyna uwielbia upodabniać się do bohaterek z gier komputerowych, a jedna z jej chyba najpiękniejszych kreacji dotyczyła Elizabeth, postaci z Bioshock Infinite. Wydawca gry, zachwycony urodą Anny, zaproponował jej stosowny kontrakt, na mocy którego dziewczyna będzie uczestniczyć w akcjach promocyjnych, zdobić okładki gry oraz oczywiście występować w reklamach telewizyjnych. Ale to wszystko dopiero w przyszłym roku, a konkretnie w lutym, być może nawet czternastego, bo właśnie wtedy na rynku pojawi się Bioshock Infinite. Pomagać biednym, okradać bogatych. To oczywiście Robin Hood. Natomiast Kickstarter pomaga niezależnym, początkującym studiom w tworzeniu nowych, innowacyjnych gier. Projekt pod nazwą Project Eternity zarobił w ten sposób, można powiedzieć, lekką ręką równo cztery miliony dolarów. Z kolei studio DreamQuest, aby dokończyć swoją nową produkcję, potrzebowało zaledwie pięćdziesięciu tysięcy dolarów. No i prawie się udało, bo do pełni szczęścia zabrakło równo, jakby na to nie patrzeć, dwudziestu ośmiu dolarów. Jak to możliwe? Regulamin Kickstartera mówi, że aby wypłacić kwotę, o którą zabiega producent, musi ona dobić do wyznaczonego przez producentów pułapu.
I to w ustalonym oczywiście terminie. Żeby było ciekawiej, firma z własnej kieszeni zainwestowała wcześniej w swoje nienarodzone jeszcze dziecko aż sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Jakoś nigdy nie byłem taki wybitnie dobry z matematyki, ale skoro wpompowano w projekt sześćdziesiąt tysięcy, to co stało na przeszkodzie, aby dorzucić jeszcze te kilkadziesiąt drobniaków w postaci dwudziestu ośmiu dolarów i wreszcie skończyć tą grę? Ale co ja tam wiem? Polska piłkarską potęgą jest i basta! No, przynajmniej jeżeli chodzi o świat elektronicznej rozrywki. W Chinach odbyła się niedawno impreza pod nazwą World Cyber Games, na której miały miejsce różnego rodzaju konkursy, zawody, w których oczywiście brali udział gracze z całego świata, także i Polacy. Grano między innymi w Warcrafta, Starcrafta, no i nie mogło być inaczej FIFA dwanaście, w której to, bo to ważne, srebrny medal zdobył nasz rodak Bartosz Barta Street. Bartek zrobił srebro, przegrywając w finale składającym się z trzech meczów z Niemcem. jeden do dwóch. Gratulujemy sukcesu, a przy okazji warto zauważyć, że czy to w elektronicznej rozrywce, czy to w realistycznym spotkaniu, jakoś z Niemcami nam się nie układa. Nowa konsola od Nintendo potrzebowała przeboju, hitu, który zachęciłby graczy do jej kupna. Takim zachęcaczem miało być ZombiU, które powstało tylko i wyłącznie z myślą o Wii U i jego oczywiście unikatowym kontrolerze przypominającym troszeczkę tablet.
The alchemy of world from air second blood
Wcielamy się w rozbitka, który cudem ocalał z epidemii, która wybuchła w Londynie.
fog of death will cloak the land, and those men who are not prepared will succumb to its foul clutches.
Korzystając z różnorodnych broni, dziurawimy, kawałkujemy, tniemy, szatkujemy, no nadziewamy ołowiem zombie występujące w najróżniejszych wariacjach i stanach rozkładu.
God shows no mercy on those who take his Thus will the end come, and the world made unworthy in his eyes will be purified by black angels, so that he can begin anew.
Co ciekawe, nasz bohater może zginąć już od jednego ugryzienia zarażonego potwora. Wówczas przejmujemy kontrolę nad innym ocalałym Anglikiem, który musi kontynuować walkę o przetrwanie. Niestety widać, że autorzy gry za wszelką cenę chcieli zdążyć z premierą konsoli i w efekcie zaserwowali tytuł, w którym, no, bądźmy szczerzy, jest naprawdę sporo niedociągnięć. Błędy techniczne powodują, że nasz bohater potrafi blokować się na elementach otoczenia, czy też czasami przenikać przez na przykład takie zamknięte drzwi. Słabo też prezentuje się grafika, która z nową generacją raczej niewiele ma wspólnego. Zachodni Game Trailers ocenił ZombiU na sześć i pół punktu, natomiast GameSpot na zaledwie cztery i pół. Tych pozytywnych ocen też nie brakuje, dlatego właśnie średnia ocen na portalu Metacritic wynosi no, całkiem smaczne siedemdziesiąt cztery procent.
Do bardzo zacnego grona gier darmowych korzystających z modelu płatności free to play dołączył właśnie PlanetSide dwa. Gra jest tak wielka, tak piękna i tak dobra, że mogłaby śmiało wylądować na półkach sklepowych w cenie kilkudziesięciu, może nawet kilkuset złotych. Tymczasem gra jest naprawdę darmowa, bo opcjonalne dodatki, które możemy kupić za prawdziwą gotóweczkę, nie mają wielkiego wpływu na rozgrywkę. PlanetSide dwa to pierwszoosobowa, futurystyczna strzelanina, w której można walczyć na jednym kontynencie w dwa tysiące osób jednocześnie. Reprezentując jedną z trzech frakcji, zdobywamy posterunki wroga, wielkie fabryki, jeszcze większe laboratoria i największe z największych bazy wojskowe. Kompleksy, no po prostu coś niesamowitego i nie do ogarnięcia wzrokiem. W zasadzie można by powiedzieć, że cały PlanetSide dwa powstał w rozmiarze X X L. Asmodeusz z gry online wymienił pokaźną listę zalet nowego PlanetSide'a, między innymi dobrze przemyślaną rozgrywkę oraz wzorowo zbalansowane klasy postaci. Gol daje grze osiem i pół punkta, natomiast zagraniczny I G N dziewiątkę, podsumowując recenzję określeniem amazing, czyli zdumiewający. Ocena na Metacritic również jest amazing, wynosi bowiem osiemdziesiąt siedem procent, co jak na grę darmową jest rezultatem, no, przynajmniej epickim. The Books of Unwritten Tales to urzekająca, pełna świetnego humoru, e, przygodówka typu point and click.
What, what exactly are you doing there? What does it look like? I've dug a grave, with Grandfather's old spade in my hand and Father's top hat on my head.
Czyli wiadomo, celujemy kursorem i klikamy, a gra gra.
It's simply brilliant.
Gra opowiada historię pewnej trójki bohaterów, którzy wyruszają w długą i niebezpieczną podróż, aby ocalić fantastyczny świat, w którym oczywiście żyją elfy, krasnoludy, czarodzieje i gadające zwierzęta.
I asked a wealthy showman about risk capital. He may want to join us. Excellent. It's going to be a success, I'm certain. There's a real gap in the market. Makes you wonder why no one thought of it before.
Nie ma gadających kamieni niestety.
I can think of a thousand good reasons why not.
Ktoś może powiedzieć, że to już przecież kiedyś było.
How are the trials going?
Niezupełnie.
So far, so good.
Elementem wyróżniającym tytuł jest jego humor.
It didn't take long to dig the grave. I've got the coffin here.
Groteskowy, ironiczny, taki troszeczkę angielski, powodujący trudne do powstrzymania eksplozje śmiechu.
Of course, it doesn't meet the standards we're aiming for, but it's good enough for the trials.
To zasługa po części mocno oryginalnych postaci pobocznych, ale także po części, yy, zasługa świetnie napisanego scenariusza, w którym nie brakuje odniesień do współczesnej popkultury, do Władcy Pierścieni, Harry'ego Pottera, a nawet World of Warcraft.
Certainly. Good. Then climb in. Uh, it was your idea. You should have the honor of being the first to be buried. Oh, that's so courteous of you.
Sławek Serafin z serwisu gram kropka p l wystawia wysoką dziewiątkę, chwaląc grę za świetny humor oraz bardzo estetyczną oprawę wizualną i dźwiękową.
Credit where credit is due. All right, then. I'm too long with the top hat on. Could you hold it for me?
Z kolei Tomasz Mochocki z Gamezilli wręczył grze osiem i pół punkta, narzekając na zbędne elementy zręcznościowe, które troszeczkę psują zabawę.
With pleasure. Very comfortable.
Metacritic wziął wszystkie oceny, zgarnął je do kupki i wyszło mu osiemdziesiąt trzy procent, a my rozdajemy darmowe egzemplarze gry. Szczegóły pod koniec programu.
Fani drugowojennych R T S-ów mogą narzekać na brak dobrych produkcji z ich ulubionego gatunku, ale już niedługo ma się to zmienić i to zupełnie. W pierwszym kwartale przyszłego roku na rynku pojawi się Company of Heroes dwa, kontynuacja najlepszej strategii czasu rzeczywistego osadzonej w okresie drugiej wojny światowej. Autorzy gry podgrzewają atmosferę oczekiwania i serwują nam pierwszy oficjalny zwiastun przedstawiający fragmenty z rozgrywki. Jak widać, w nowym Company of Heroes będzie panował surowy, krwawy klimat, bo i gra zrekonstruuje wydarzenia z najkrwawszego frontu drugiej wojny światowej, czyli z frontu wschodniego. Dowodząc żołnierzami Armii Czerwonej, powstrzymamy potężną ofensywę Niemców, a potem, wspierani przez Katiusze i oczywiście nieśmiertelne T trzydzieści cztery, dotrzemy aż do samego Berlina. Czekamy z niecierpliwością, bo klimacik jest. Na całym świecie gracze usłyszeli wezwanie i rzucili się na ratunek. Kogo ratujemy? Oczywiście amerykańską firmę T H Q, zajmującą się wydawaniem gier komputerowych. T H Q ma na swoim koncie tak wielkie przeboje jak serię Saints Row, Red Faction, wspomnianego wcześniej Company of Heroes, czy też gry z serii Warhammer czterdzieści tysięcy. Wydawca jeszcze do niedawna stał jedną nogą w grobie. Z powodów oczywiście finansowych. Bankructwo firmy oznaczałoby, że wiele zapowiedzianych już gier, jak na przykład Saints Row cztery, mogłoby nie ujrzeć światła dziennego. Na szczęście widmo bankructwa powoli oddala się od wydawcy, a to między innymi dzięki graczom, którzy na potęgę kupują po promocyjnych cenach specjalne zestawy gier od T H Q. Na stronie humble bundle kropka com już za jednego dolara można zaopatrzyć się w pięciopak, w skład którego wchodzą tak znakomite gry jak Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, Company of Heroes wraz z dwoma dodatkami, Darksiders, które macie okazję podziwiać na załączonym właśnie obrazku, oraz Red Faction Armageddon. Okazja jest przepotężna. Zachęcam do kupowania, bo gry świetne, a przy okazji oczywiście możemy pomóc, a my pomagać lubimy. A że T H Q jest w kłopotach, to gracze na ratunek! I gracze przybędą. siódmego grudnia posiadacze PlayStation trzy będą mogli zaopatrzyć się w elegancki pakiecik zawierający trzy części kultowego R P G Mass Effect. Tego samego dnia konsolowcy będą mogli kupić również Guardians of Middle-earth, czyli niedużą, ale efektowną zręcznościówkę osadzoną w klimatach Władcy Pierścieni. Ale na deser prawdziwy hicior. jedenastego grudnia swoją premierę będzie miał kolejny dodatek do trzeciego Battlefielda. Tym razem o podtytule Dogrywka. Cztery nowe mapy, nowe bronie i świeżutki tryb rozgrywki. Rozszerzenie pojawi się najpierw w wersji na PlayStation trzy, a w kilka dni później na inne platformy, w tym także na pecety.
Minimalizm pełną gębą. Thomas Was Alone to niepozorna gra platformowa, w której sterujemy... No właśnie, sterujemy prostokątami. W odróżnieniu jednak od Tetrisa, w naszych prostokątach tkwi czysta i nieskalana dusza. Dowiadujemy się o tym ze słów narratora, który ciepłym głosem informuje nas o ich uczuciach, lękach i marzeniach. Pomysł ciekawy, to trzeba przyznać. Do przejścia mamy jakieś sto poziomów, przez które musimy przeprowadzić nasze wrażliwe i wyposażone w różnorodne umiejętności klocki. Każdy z nich ma unikatowy kształt i właściwości, które przydają się oczywiście w pokonywaniu różnych przeszkód i zagrożeń, które czyhają na Thomasa i jego kanciastych kompanów. Wspaniała historia o przyjaźni między prostokątami. No, takie rzeczy tylko w grach. W tym miesiącu dzieje się naprawdę dużo. Premiera Hobbita, koniec świata, którego nie świętujcie za bardzo, bo a nuż się okaże, że jednak święta i Sylwester będą, a szkoda byłoby przegapić taką okoliczność imprezkową. Do zobaczenia, widzimy się znów za tydzień w piąteczek, a tak przy okazji mówiłem o konkursie, w sobotę rzućcie okiem na Facebooka. Coś się pojawi i coś bardzo szybko trzeba będzie zgarnąć. Taki przedchoinkowy prezent. Zatem do zobaczenia, do usłyszenia.